No cześć, siemano wszystkim. Jesteśmy właśnie na lotnisku w Manchesterze. Będziemy lecieć do Krakowa w Polsce, jak to wiadomo zresztą. Stamtąd do samego Krakowa. Postaram się znaleźć jakiś transport, nie wiem, autobus, pociąg, cokolwiek. No i prosto do Zakopanego. Powiem wam szczerze, jestem dość zmęczony. Obudziliśmy się o godzinie 2 w nocy i wczoraj jeszcze w pracy byłem, a wiecie jak to jest gonitwa na lotnisko i tak dalej. Jest godzina za 15 piąta, wylot mamy gdzieś o godzinie 6. Jesteśmy już poza bramkami, poza wszelkimi sprawdzeniami i tak dalej. No, czekamy teraz tylko na samolot. No cóż, do zobaczenia w Krakowie. Może już w Zakopanem? Nie, myślę, że jeszcze w Krakowie na lotnisku albo w samym mieście nagram coś. No i wylądowaliśmy właśnie w Krakowie na lotnisku. Będziemy się teraz udawać na jakiś pociąg, żeby dostać się do centrum Krakowa. Powiem wam szczerze, udało mi się nawet troszeczkę zdrzemnąć i odpocząć. No nic, przygody ciąg dalszy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powinno być wszystko dobrze, mam nadzieję. Chyba że się zgubimy. Ale wątpię. Będzie dobrze. A, muszę stwierdzić jedno, jest tu cholernie upalnie. Jak wyszliśmy z samolotu, to czułem się, jakbym wyszedł w jakiejś Tunezji czy Grecji, nie? Strasznie, strasznie gorąco. Ale w dodatku ja mam dużo zapotrzebowanie na inhalatory, więc <laughs> musiałem od razu zażyć pewną dawkę inhalatorów. No nic, idziemy teraz na pociąg. Coś tu pusto, ludzi nie ma.
Ludzie jeżdżą autami, a nie pociągiem.
No, to tylko my takie niedojdy <laughs> jeździmy pociągami. No nic, zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. No i co? Miał być pociąg, jest autobus. To w upale. No i dotarliśmy na dworzec główny w Krakowie. Teraz poszukuję kantora. Jak tylko uda mi się go znaleźć, wymienimy pieniążki. No i fleksibusem pojedziemy do Zakopanego. Tylko gdzie tu jest kantor? Przecież to jest wielkie. O cholera. No i mamy kantor. No i dotarliśmy po 10 godzinach podróży z Manchesteru do Krakowa i do Zakopanego. To była straszna podróż. Dupska nas bolą niesamowicie. <laughs> <laughs> Marzyliśmy tylko o tym, żeby wreszcie wyleźć z tego autobusu.
O, ja przeżywam.
No po prostu tragedia. Ale jesteśmy na miejscu. Jesteśmy w pięknym Zakopanem, pogoda jest...
Nawet taksówki nie chciałeś wziąć, bo wolisz iść na nogach.
Tak, nawet nie chciałem wziąć taksówki, bo normalnie moja dupa już tak splaszczała od siedzenia w tym cholernym autobusie, samolocie, samochodzie i czymkolwiek jeszcze, że już mam dość. W każdym bądź razie, idziemy teraz do naszego apartamentowca. <laughs> Wynajęliśmy apartament gdzieś w pobliżu Krupówek. Na zdjęciach wyglądało to bardzo fajnie. Zobaczymy, jak wygląda w rzeczywistości. O, tu mamy jakieś wesele, czy coś? Nie jestem pewien. W każdym razie idziemy do naszego apartamentu, podbierzemy klucze, krótki odpoczynek, no i obiadek. I przy okazji zobaczymy, jak ten apartament wygląda. No, jak widać, weselicho jedzie. I pojechało. Właśnie dochodzimy do naszego apartamentowca. A apartament się zwie po prostu apartamenty pod Giewontem. Zobaczcie.
No muszę przyznać, że pokój wygląda po prostu świetnie, znaczy apartament, bo tak to można nazwać. Mamy tutaj sypialnię, bardzo ładnie urządzoną, duży taras, widok na góry, bardzo ładny, że tak powiem, salon wraz z aneksem kuchennym. No kurczę, fajnie, naprawdę fajnie. Teraz co? Mały odpoczynek, szybki prysznic, przebrać się i idziemy na miasto coś zjeść. A potem zobaczymy. A to łazienka. Też bardzo ładnie urządzona. No cóż, wykąpani, odświeżeni, gotowi do marszu, by coś zjeść. Co zjemy?
Kwaśnica. Co do tego jeszcze?
Specjalnie pojechałam 10 godzin, żeby zjeść kwaśnicę, nie wiem.
Kiełbacha.
Nie wiem. Mam ochotę na jakieś, nie wiem, oscypki, pierogi.
No coś jeszcze się zje. Ja zasadniczo na wszystko, co polskie. <laughs> Udaliśmy się do miejsca zwanego Zyk Zak. Jest ono umiejscowione na Krupówkach. No i cóż, mają tutaj całkiem dobre jedzenie, dość tanie, bo kwaśnica około 10 zł. No i na przykład pierogi z bryndzą, które zamówiliśmy, to około 16 zł. A jak wygląda w środku? No cóż, pokażę wam. Tutaj podają kiełbaski, świeże pstrągi, golonka. Wszystko bardzo ładne. Tutejsze. Widzicie, wystrój bardzo piękny. No i tu mamy zyk zak, to się tak dokładnie nazywa. Mamy pierogi z bryndzą 16 zł, pierogi ruskie 14. No ogólnie zobaczcie sobie na scenę. Bardzo urokliwe miejsce. Nie wiem, czy mnie słyszycie, ale właśnie się cholernie rozpadało. To chyba koniec pięknej pogody w Zakopanem. Mamy bileciki.
Kiedyś było jakieś fajniej.
<laughs> Kiedyś było jeszcze fajniej.
Jakoś fajniej.
Komentarz. Aha. Dobra, idziemy krupówkami i wjeżdżamy na Gubałówkę, tak?
Tak.
Gubałówka, okej.
I może zjedziemy.
Słucham?
I może zjedziemy.
I może zjedziemy. Mamy zamiar tam pozostać jakiś czas, także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jak widzieliście, zakupiliśmy dwa bilety na wjazd na Gubałówkę. Mamy zamiar właśnie dzisiaj tam wykorzystać te bilety i pojechać, pozostać trochę, pozwiedzać, popatrzeć, co tam jest. Aktualnie znajdujemy się na Krupówkach. No, coś, co można powiedzieć o Krupówkach. Krupówki to najbardziej znane miejsce w Zakopanem, najbardziej odwiedzane. Rocznie setki tysięcy osób, nie tylko z Polski, ale także z zagranicy odwiedza to miejsce. No mamy tutaj sklepy, sklepiki, różnego rodzaju dorożki i tym podobne sprawy. Jednym słowem wszelkie atrakcje i wszelkie rzeczy, które można kupić związane z górami, Tatrami i tak dalej, znajdują się właśnie w tym miejscu. Jest to główny deptak całego Zakopanego, ale to pewnie wszyscy wiecie, ale w razie czego uprzedzam fakty i postanawiam wam troszeczkę o tym powiedzieć. Ogólnie miejsce od wielu lat się niezbyt dużo zmieniło. Oczywiście doszło kilka sklepów, kilka nowych miejsc, nowych budynków, ale jeżeli zerkniecie w internecie na zdjęcia starych Krupówek, to tak naprawdę wiele miejsc, które są do tej pory tutaj, nie zmieniły się zbytnio. No ale cóż, miejsce turystyczne, miejsce bardzo często uczęszczane, miejsce bardzo sławne, w końcu polska stolica zimy. No i jesteśmy na Gubałówce. Wysokość to jakieś 1125 metrów, o ile się nie mylę. Jest to jedno z najbardziej uczęszczanych miejsc, jeżeli chodzi o turystykę nie tylko polską, ale także zagraniczną. No co tu dużo mówić, najbardziej komercyjne miejsce, ale zarazem jedno z najpiękniejszych miejsc, a dokładnie widoków, które można zobaczyć z tego miejsca. Zresztą, co ja wam będę mówił, zobaczcie sami.
No cóż, przydałoby się podsumować ten dzisiejszy dzień. 10 godzin podróży, 2,5 godziny w samolocie, jakąś godzinkę w samochodzie, jakąś godzinkę w autobusie jednym, 2,5 godzinki w autobusie drugim, między innymi czekanie na te wszystkie autobusy, samoloty i tak dalej. No, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, dość, dość intensywny dzień. Potem meldowanie w samym apartamencie, no i potem obiadek, trochę zwiedzanie krupówek, no i w końcu wjazd na Gubałówkę. No nie ma co, podsumowując cały dzień, bardzo, bardzo intensywnie, bardzo, bardzo dużo roboty, bardzo, bardzo dużo zwiedzania i tak dalej. Choć i tak to nie jest to, co powinienem wam pokazać i chciałbym wam pokazać. Mam nadzieję, że jutro będzie znacznie więcej możliwości, żeby pokazać wam troszeczkę więcej tego Zakopanego. Może uda się zwiedzić jakieś ciekawsze miejsca, powiedzieć coś więcej na ich temat. No cóż, no a tymczasem należy kończyć ten dzień, odpocząć, wziąć mały prysznic, wyluzować, przespać się, nabrać sił na kolejny ciężki, wypoczynkowy dzień. No nic, trzymajcie się, cześć.